Natarcie na Mińsk Mazowiecki. Bo na dowództwo spada nowe zadanie. Generał Anders ma objąć grupę złożoną z brygad nowogródzkiej, obejmuje dowodzenie pułkownik Żelisławski, i wołyńskiej pod pułkownikiem Filipowiczem. dziewiętnasty, dwudziesty pierwszy pułk ułanów i drugi pułk strzelców konnych i wreszcie grupa pułkownika Grobickiego złożona z niedobitków brygady kresowej i kopu. Sztab grupy sformował generał z oficerów, którzy świetnie wywiązywali się z najcięższych zadań. Nie zawodzili do końca, byli wszędzie, gdzie tego wymagała chwila. Generał Anders mówi o ich pracy z najwyższym uznaniem. Szefem sztabu grupy został major dyplomowany Adam Sołtan, oficerem operacyjnym rotmistrz dyplomowany Stanisław Kuczyński. Obaj oni zginęli wraz z grupą oficerów ze Starobielska. Oficerem wywiadowczym był porucznik Zbigniew Kiedacz. Dowódca nowo utworzonej grupy jedzie zameldować się do generała Rumla. Ulice Warszawy są puste, bruki powyrywane, spiętrzone barykady, wywrócone tramwaje, poprzeciągane druty. W mieście stoi ciężki i beznadziejny nastrój. Dopełnia obowiązku bez żadnej nadziei. Nastrój ten potem, kiedy weszły duże siły Kutrzeby, zmienił się na lepszy. W ponurym zamczysku podziemnym naczelnego dowództwa na ulicy Rakowieckiej, zbudowanym w tak absolutnej tajemnicy przed wojną, że cywile nic o tym nie wiedzieli, generał Anders otrzymuje nowe zadanie. Ponieważ Niemcy sforsowali Narew i idą na Mińsk Mazowiecki, uderzyć na nich, a przez to dać czas Warszawie na poczynienie przygotowań obronnych. Z lewego skrzydła natrze grupa generała Zulaufa i grupa generała Małachowskiego. W natarciu nie weźmie udziału grupa pułkownika Grobickiego, która zabezpieczy tyły grupy generała Andersa, obsadzając Wisłę w rejonie Otwocka. Natomiast do grupy zostaje przydzielona dziesiąta dywizja piechoty generała Ankowicza.
W starym dworze w Wiązownej, ocienionym stuletnim starodrzewiem, wypracowano gorączkowo rozkaz operacyjny ćwiczeń przedwojennych. Oś, którą ciągnął nieprzyjaciel, szosa na Mińsk Mazowiecki, była odległa o trzydzieści kilometrów. Na tak wielką odległość miało ruszyć natarcie bez uprzedniego rozpoznania i, co gorsza, bez map. Wojska bowiem miały jedynie mapy rejonów swego postoju. A któż mógł przypuszczać, że nieprzyjaciel nie pójdzie równolegle po bliższej osi? Nadto, zanim ruszyło natarcie, już się okazało, że przedłużenie nasze na lewo, w którym miały być grupy Zulaufa i Małachowskiego, zieje pustką. Tyły, które miała osłaniać sklecona grupa pułkownika Grobickiego, również były niezabezpieczone. Gdzieś pod Karczewem, pod którym przeszli już Wisłę Niemcy drobnymi oddziałami, znajduje się dobry pułk Kopu pod dowództwem pułkownika Kopcia i błąka się jeden batalion Obrony Narodowej bez amunicji. Pod Otwockiem, poza grupą pułkownika Grobickiego, jakieś dwa szwadrony dwudziestego drugiego Pułku Ułanów z baterią Daku, która nie ma amunicji. Wisła, rzeka magistralna, płytka tego roku jak rzadko, pełna brodów, nieobsadzona dostatecznie. Zapewne przy pokojowej grze wojennej dowódca, któremu by dano takie zadanie, widząc jego nierealność, zameldowałby, że zadania wykonać nie może. Ale w te dni, dwunastego września, pełniła się już nie gra wojenna, a gra o honor munduru. Oddziały stoją w pozycjach wyjściowych. Ale jeszcze nim ruszyło natarcie, zdarza się incydent, który mógł wszystko pokrzyżować. Posuwające się wojska niemieckie wysyłają na boki patrole. Jeden z nich, w sile czterdziestu koni, dociera do miejsca, gdzie stał generał Anders z odwodem czwartego Pułku Strzelców Konnych. Nie chcąc się zdradzić strzelaniną, wysyła przeciwko niemieckiemu patrolowi pluton liczący około trzydziestu szabel. Sztab stojący na wzgórzu ma możliwość obserwowania widoczku, tylokrotnie przerabianego na ćwiczeniach, tylokrotnie marzonego przez podchorążych kawalerii, tak rzadkiego w tej wojnie maszyn. Nasi najprzód szli stępa, potem weszli w kłus i wreszcie w galop. Pochyliły się lance. Niemcy ściągnęli konie i poczęli uciekać. Nasze konie rozsypały się nierówną gromadą, lepsze wysforowały się w przód. Oficer, idący o dwie szkapy w przód, ściął pierwszego Niemca jak łozę na ćwiczeniu. Zaraz potem ułan zsadził lancą drugiego. Poszły lance w ruch. Dziesięciu przebitych Niemców zostało na polu.
Nie ma więc co czekać. Należy natychmiast ruszać z natarciem. Pomimo wielkie handicapy, uwieńczone ono zostało powodzeniem. Ciągnąca szosą niemiecka jedenasta dywizja piechoty, otrzymawszy uderzenie w bok, musiała stracić czas na przegrupowanie się. Ciężka artyleria niemiecka weszła w akcję dopiero w dwie godziny po zawiązaniu się walki. Dziewiąty D A K, świetnie dowodzony przez pułkownika Rochocińskiego, który następnie we Francji otrzymał czwarty stopień Virtuti Militari, czynił niesłychane spustoszenie. Gdy weszła w grę niemiecka artyleria ciężka, niemiecki pułk piechoty jest wyposażony w dwa działa ciężkie. Atak polski się rozżarł. Dziewiąty D A K bije silnie i nieustępliwie. Na skrajnym prawym skrzydle, na Siennicę, idzie dwudziesty piąty Pułk Ułanów. Jego tankietki, samochody pancerne i szwadron cyklistów wysunęły się daleko w przód, zastępują Niemcom drogę. Szwadron idący na lewym skrzydle Brygady Wołyńskiej pod dowództwem porucznika Wojciecha Gumińskiego już dojechał do Mińska Mazowieckiego, już pędzi, już za chwilę będzie w ulicach miasta, zasiądzie okrakiem w domostwach i na osi niemieckiego marszu i wstrzyma, stłoczy ten marsz masakrowany przez nasze boczne uderzenie. Ale porucznik Gumiński wpada pod Mińskiem w nierozpoznane trzęsawiska, a w Mińsku już czekają narychtowane C K M niemieckie. Grzęzną w błocie po brzuchy konie, ułani zeskakują, ciągną za uzdy, sami toną. Już ich coraz mniej. Tak zginął szwadron porucznika Gumińskiego. Ale gorsza tragedia niż wystrzelanie w pień szwadronu czeka generała Andersa. W godzinach popołudniowych, w czasie kiedy grupa jest związana najbardziej zażartą walką, przychodzi przez radio rozkaz od generała Rumla. Z rozkazu naczelnego dowództwa niezwłocznie oderwać się od nieprzyjaciela i przejść na południe do odwodu naczelnego wodza. Generał Anders odpowiada, że jest związany walką, że oderwie się zmierzchem, że odrywanie oddziałów spieszonych w dzień grozi masakrą. Ale rozkaz jest nieubłagany i wyraźny. Po oddziałach idzie rozkaz odwrotu. Żołnierz nie może zrozumieć. Przecież wreszcie walczy, strzela, posunął się w walce naprzód już o piętnaście kilometrów, widzi trupy niemieckie, bierze niemieckiego jeńca. Oficerom się marzył piękny wyczyn, że kawaleria rozbiła dywizję piechoty.
Aparaty telefoniczne powtarzają matowym werblem. Oderwać się od nieprzyjaciela! Oderwać się! Do skraju błot, w których zginął szwadron porucznika Gumińskiego, dopełzła wierna szpula kabla. Porucznik Gumiński, dosiadający silnego Huntera, wyciągnął się z krwawego kąpieliska. Jego dowódca, pułkownik Filipowicz, daje rozkaz odwrotu. Melduje posłusznie, słyszy głos porucznika Gumińskiego, że szwadron poprowadziłem do ataku przez błoto, którego nie rozpoznałem, że dostał się w ogień karabinów maszynowych i zginął, więc rozkazu spełnić nie może, a ja też zostaję ze szwadronem. Porucznik Gumiński odebrał sobie życie.